Ze sceny kameralnej Teatru Muzycznego dla Stowarzyszenia Baduszkowcy Jacek Wester. Znajdujemy się tu nie bez powodu. Za kilka dni premiera Folwarku Zwierzęcego, adaptacji musicalowej. Mamy gościa specjalnego, którym jest kompozytor Mariusz Obijalski. Dobry wieczór, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry wieczór.
<laughs> Za chwilę premiera Folwarku. Który to spektakl, do którego piszesz muzykę? W ogóle tak.
W ogóle.
Liczyłeś?
Na pewno nasty.
Nas.
Nasty, tak, ale dokładnie nie wiem, tylko w jednym wypadku się wyłamałem z pracy z Wojtkiem.
Mhm.
A tak to wszystko inne to był Wojtek Kościelniak.
Okej, ale nie, w sumie trudno powiedzieć, ale na pewno nasty.
Nasty, ale bardziej 11 niż 19. Wydaje mi się, że to jest 11.
Okej.
rzecz, tak mi się wydaje, że to jest 11.
Mhm.
rzecz.
Czujesz się dość swobodnie w różnych gatunkach i formach muzycznych. Jaka muzyka będzie w Folwarku?
Tak, swoboda jest chyba gdzieś takim pokłosiem edukacji jazzowej, tak mi się wydaje, że jednak język jazzowy daje tę możliwość poruszania się w różnych gatunkach. I to się przydaje bardzo w teatrze. Folwark akurat będzie, początkowo miał być dużo bardziej folkowy, w sensie takiego jakiś work songu i bluesa.
Mhm.
Potem nam skręciło to bardziej w afrykańską stronę, czyli nadal jakby jest to gdzieś tam ukłon i czerpanie z muzyki folkowej, ale w bardziej nowoczesnym anturażu.
Mhm. Takie trochę etno.
Można tak powiedzieć, tak.
Okej, songi zapewne jak zwykle piszesz pod konkretne osoby, znając już jakby tesyturę głosu i skalę głosu. Jak oceniasz jakby formę wykonawczą naszych studentów tutaj z Baduszkowej?
Wrócę do pierwszej części pytania. Jeśli chodzi o jakby konkretne osoby, to się czasami zdarza.
Mhm.
Tutaj akurat było trochę inaczej, bo ja nie wiem, czy pisząc to wiedziałem już, kto kogo zagra.
Mhm.
Bardziej było to pisanie pod postać niż pod konkretnego człowieka i jakby zależało mi na tym, żeby No bo ja piszę tak, że sam śpiewam te piosenki, tak?
Okej.
I żeby wyraz emocjonalny i jakby i sens w piosence jakby...
Charakter postaci.
Tak, żeby mi wygodniej się to śpiewało, kiedy trzeba jakby uderzyć w górę, no to żeby ta góra była dla mnie górą.
Mhm. Mhm. Ale potem jakieś korekty ewentualnie tonacji.
Tak, dużo było zmian tonacji, tak, właśnie po to, żeby dla konkretnej osoby było to wygodne z jednej strony, a z drugiej strony, żeby tam, gdzie trzeba będzie przeładować, tak, to żeby to
Mhm. Wygodne. Były emocje. Wspaniale. Czyli w sumie w zasadzie jak zwykle na tym polega robota z aktorem, nie?
jak zwykle. A tutaj, no, mi się wydaje, że tu jakby nie trafiają przypadkowi ludzie do studium i oczywiście jest różny ten poziom, ale tu mówimy o różnym poziomie jakby w ramach już jakiejś tam jakości, tak?
Mhm. No wiesz, oni mają tutaj na przykład taki przedmiot jak jazz. Czyli to może gdzieś tam być to porozumienie trochę lepsze z kompozytorem, który trochę tak pisze, nie?
No tak. Akurat jak wspomniałem o jazzie, myślałem bardziej o tym nawet nie tyle gatunku jazzowym, co o pewnym języku, takim zrozumienia muzyki, bo moja edukacja muzyczna w ramach jakby powiedzmy klasycznej szkoły trochę ograniczała mnie do stawania się odtwarzaczem nut.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wydaje mi się, że tu trochę jakby ta edukacja taka klasyczna kuleje w Polsce, że się nie uczy ludzi improwizować, nie uczy się jakby rozumienia tej muzyki, a jestem przekonany, że jak kompozytorzy pisali wielkie dzieła, to jakby myśleli bardzo harmonicznie, tak?
Okej.
Że tam się jakby wydarzają całe progresje akordów i w ramach tych progresji wydarzają się melodie i kontrapunkty i jakby i to mi pomogła zrozumieć szkoła jazzowa właśnie, że jakby zrozumieć instrument z tej płaszczyzny takiej harmonicznej i wtedy to też pomaga aranżować i pisać cokolwiek innego. Natomiast ludzie tutaj śpiewają bardzo fajnie, niektórzy wręcz wybitnie. I to, co jakby dla mnie jest najważniejsze, to bo ja mam tę przyjemność, że mogę ich co jakiś czas obserwować.
No właśnie, chciałem o to ciebie zapytać, bo niektórzy już byli przez ciebie kiedyś tam spotkani, w sumie nie tak dawno, chociaż już jakiś czas minął.
Mhm.
Z niektórymi wiesz, że się znowu spotkasz.
Tak.
Więc no, ten świat musicalu może jeszcze w Polsce na razie nie jest aż taki ogromny, więc myślę, że gdzieś te drogi się przecinają tych naszych baduszkowców, którzy po całej Polsce gdzieś tam szukają tej swojej pracy i pewnie też pojawią się jeszcze nie raz gdzieś tam na horyzoncie waszych zainteresowań.
Czyli będą kolejne jakieś rzeczy, z którymi się z obecnymi ludźmi tutaj, niektórymi spotkacie?
Tak, nawet z niektórymi już się parę lat znam.
Okej.
Nawet. A nawet w ramach jakby tej jednej produkcji, ja jakby no, nie jestem reżyserem, więc nie jestem z nimi jakby cały czas w każdej próbie od początku do końca, więc mam ten bufor taki, że jakby słyszałem ich, a potem słyszę to samo za kilka tygodni.
Mhm. Okej.
I to jest niesamowite obserwować jakby przemianę, którą oni jakby przechodzą wtedy. I jakość, która się pojawia. I te sensy, których wcześniej na przykład nie było, bo się zmagali, nie wiem, z materią piosenki, nagle się okazuje, że one są wydobywane, że one są jeszcze wzmacniane przez jakąś tam rzecz aktorską.
Mhm.
No na przykład dzisiaj na próbie jakoś tak mam wrażenie, że niektóre wykonania były czymś, co mnie też zaskoczyło, że kiedy, i myślę, że też dla realizatora jest to coś tak wspaniałego, że kiedy, nie wiem, w tym wypadku piosenka zyskuje nową jakość, nowe poziomy, nowe głębie takie, że jakby ja sobie tego tak nie wyobrażałem nawet pisząc to, tak, że to jakby tak, tak.
Okej. Mhm. Okej, Czy to wykracza jakby poza pewne rzeczy, które były przy narodzinach tego.
To jest też magia teatru, nie?
Właśnie, tak.
Że to jest jednak eklektyzm. Że...
Wspaniale. Powiedz mi, artystycznie w Gdyni jesteś już chyba po raz trzeci.
Trzeci, tak.
Mm? Czy Gdynia skradła choć trochę twojego serca?
Bardzo. Bardzo lubię tu przyjeżdżać, tak.
No bo Quo Vadis trochę trwał. Pisanie też takiego dużego dzieła trochę trwało.
Mhm.
Przyjeżdżałeś tu, patrzyłeś. Pierw był taki casting, który był specjalnie dla ciebie, żebyś mógł poznać zespół. Duży zespół. Potem pisanie takiego dużego, monumentalnego dzieła, wracanie tutaj, żeby słuchać prób, żeby widzieć też, jak to się rozwija, w którym kierunku, pilnować trochę też tego. No to już było fajnie, czyli cała ta przygoda przy Quo Vadis. A oczywiście znałeś już niektórych, bo robiliście wcześniej dyplom właśnie w studium, czyli Mury Jerycha, prawda?
Tak, tak.
To już było fajnie przy Quo Vadis, no a teraz po prostu przedłużyłeś ten pobyt.
Troszkę tak. Nawet nie było szans się stęsknić w sumie. No bo to tak raptem parę tygodni, nie? I już powrót.
Mhm.
Ale tak, lubię tu wracać też dlatego, że chyba jeszcze mi się nie spotkało, żeby pracować z tak zaangażowaną i profesjonalną ekipą. Na pewno jakby w żadnym teatrze, przepraszam wszystkich, <laughs> którzy mogą się poczuć urażeni tym, ale no nigdy nie było tak dobrze jak tutaj, tak?
Mhm.
Że jak przyszedłem na pierwszą próbę z mikroportami w Quo Vadis, to one brzmiały tak jak premiery w innych teatrach po prostu.
Trudno mi powiedzieć, dlaczego tak jest, ale wszyscy się staramy. <laughs>
I to czuć, że tu jest bardzo duże zaangażowanie, bardzo duży profesjonalizm.
Mhm. Wiesz, mnie się wydaje też, że jest tu coś takiego też od pierwszego roku wpajane jakby tym studentom, że oczekuje się pewnej takiej właśnie gotowości.
Mhm.
Nawet jak nie wszystko jest jeszcze dopięte i nie wszystko jest już wypracowane, to ważne jest takie właśnie zaangażowanie. I to widać się przekłada na to, bo ty to właśnie zauważyłeś.
Mhm.
No to jakby świadczy, że ta metoda może się gdzieś sprawdza.
Na pewno jest skuteczna, bo to czuć w tych młodych ludziach, którzy przychodzą po studium i przeskakują do teatru. Też widać, że oni mają pewną rutynę już jakby we krwi, nie?
Mhm.
I to jest jakby bardzo zauważalne i.
No tak, ty pewnie siedzisz na tych castingach, gdzie wysłuchujesz pierw pewnie materiału, który przychodzi, więc musisz go tam <laughs> wysłuchać, potem widzisz tych ludzi na żywo i masz jakąś tam skalę porównawczą, nie? Jak to wygląda. Pewnie myślę, że też studenci nie tylko od nas, tylko też z innych szkół teatralnych już się gdzieś na te castingi załapują i próbują szukać swojego miejsca. I to też jakby, to jest też moja obserwacja, że właśnie kiedyś oglądając taki casting, no, zaangażowanie jest może jednakowe, ale właśnie ta odrobina rutyny tego, że już wiem, jak to będzie, daje taką małą jakby przewagę, nie?
Mhm. Tak, też wydaje mi się, że trochę ujmuje temu, że tej tremie, która się.
Tej stresu. Mhm.
A to jest jednak kluczowe gdzieś tam, to jest trochę smutne, że tak jako ludzie się tak tremujemy w ogóle, że jakby występami, tak, że nam to odcina jakby umiejętności i to, co potrafimy zrobić w domu przed lustrem, nie zawsze na scenie przechodzi, no ale to też jest jakaś umiejętność, tak?
Że to czasami nam... Tak. Mhm.
I dla aktora jest to gdzieś kluczowa umiejętność, żeby właśnie na tej scenie pokazać to, co trzeba, a nie w domu przed lustrem, no.
No, bardzo fajnie się z tobą rozmawia. Słuchaj, chciałem cię zapewnić, że my tu w Gdyni ciebie pokochaliśmy i bardzo nam się tu z tobą dobrze pracuje. Myślę, że studenci również ciebie pokochali i bardzo kochają twoją muzykę.
Dziękuję.
I no cóż, będziemy czekać na kolejne nasze przygody wspólne.
Oby.
Bardzo dziękuję za wspaniałą rozmowę.
Oby jak najwięcej. Dziękuję.